Ponieważ nasz program nosi tytuł również Wspomnienia i pomówienia, myślę, że przyszedł ten moment, że możemy już porozmawiać, Zenek, o starości.
No. O, bo...
Co? Porozmawiamy o starości? Co?
Musimy?
Co? No co, nie, nie, nie chcesz? No.
No, w większości przyszło nasze pokolenie, prawda?
No, no. Trzeba, trzeba. Od nas to już nawet osocza nie chcą. Proszę Państwa, starość jest wtedy, kiedy przestaje się marzyć, a zaczyna się wspominać. Pamiętasz, Zenku, jak pięćdziesiąt lat temu przychodziła do ciebie młoda, atrakcyjna dziewczyna, a ty jej dawałeś zaproszenie, pamiętasz?
Tak, tak. Tak, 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 pamiętam oczywiście, no.
No.
Cała była, wiesz, płoniła się, dziękowała, bardzo dziękowała, bardzo dziękowała. Tak, prawie że całowała.
Tak.
No.
Prawie, prawda? A dwadzieścia pięć lat temu, pamiętasz, jak młodej, atrakcyjnej dziewczynie dawałeś zaproszenie na kabaret? Pamiętasz?
Tak.
Tak, no.
No to też dziękowała, bardzo dziękowała, też się płoniła, tak, tak, o, i mówiła, że mamusia się bardzo ucieszy.
I dziękowała. Płoniła się. Mhm. A jak wczoraj dawałeś zaproszenie młodej, atrakcyjnej dziewczynie na dzisiejszy wieczór? Co?
No to, to, to wiesz co, to ona też dziękowała, bardzo dziękowała, ale nie płoniła się, wiesz, tylko popadła w taką refleksję i mówi, szkoda, że babcia tego nie doczekała.
Tak. A masz może jakąś definicję starości? Co?
No wiesz, Leopold Staff napisał, że
No.
starość mądrością dostojna jest złotem.
Mhm.
Proszę Państwa, ja kiedy spać się kładę, często myślę o tym. Jak już uszy mam w pudełku, zęby w wodzie studzę, wiesz? Oczy na stoliku, zanim się obudzę. Jeszcze taka przed snem myśl nurtuje, czy to wszystkie części, które się wyjmuje, rozumiesz to? No, wiesz. Ale starość na pewno jest wtedy, kiedy człowiek wychodzi z muzeum i włącza się alarm, rozumiesz to? To, to, <laughs> to na pewno.
Tak, i kiedy, i, i starość jest wtedy, kiedy wartość świeczek przekracza wartość tortu. To też.
A to na pewno. To na pewno.
Wiesz, jak, jak na przykład przychodzi nowy rok, wiesz, to ja, ja nigdy nie kupuję kalendarza na cały rok, tylko kupuję na pierwszy kwartał, wiesz. A po, po co przepłacać, wiesz?
A czemu?
Zawsze można dokupić.
No tak, no, no, no tak, tak, tak.
Z tym, że starość ma jedną zasadniczą zaletę, z tym, że teraz sobie nie przypomnę. Na, na przykład gorzej się słyszy. Jak pani na imię? Słucham? Jak pani na imię? Nie słyszę na jedno ucho, a na drugie Krystyna.